Współpraca jest tak bliska od wielu, wielu miesięcy, a nawet lat, ponieważ kilkukrotnie już wspólnie startowaliśmy w wyborach. Współpraca jest tak bliska, że liderzy partii i członkowie partii, ja także jako członek Platformy Obywatelskiej od pierwszego dnia jej powstania, dwadzieścia pięć lat jestem, byłem, bo wczoraj, od wczoraj nie ma Platformy Obywatelskiej, byłem, uznaliśmy, że współpraca w ramach obozu rządzącego, czyli dużej koalicji obywatelskiej, powinna zostać oficjalnie sformalizowana pod jednym szyldem. Byliśmy w momencie, kiedy Platforma Obywatelska była zakładana i teraz, kiedy Koalicja Obywatelska działa wspólnie z Inicjatywą Polska i Nowoczesną, że jesteśmy partią centrum. W partii centrum dla każdej osoby, która myśli w sposób demokratyczny, otwarty, która myśli o Polsce właśnie nowoczesnej, ale z drugiej strony także obywatelskiej, znajdzie się miejsce i coraz więcej ludzi pod skrzydłami Koalicji Obywatelskiej swoje miejsce znajduje. Natomiast jesteśmy partią centrum, która ma i swoje skrzydło konserwatywne, i która ma swoje skrzydło e, lewicowe.